Co znaczy en cuanto po hiszpańsku? En to w albo na, a cuanto to ile, prawda? No tak. Czyli en cuanto razem co może znaczyć? Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku zajmiemy się zwrotem en cuanto i zobaczymy go w różnych sytuacjach, w różnych czasach i w różnych trybach i zobaczymy, jak on poprawnie w języku hiszpańskim działa i co oznacza. Także zostańcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie właśnie teraz, a po obejrzeniu tego odcinka odwiedźcie też Instagrama i Facebooka. A teraz już zaczynamy. Zapraszam! No dobrze, to co znaczy to en cuanto po hiszpańsku? Nie będzie to miało niczego wspólnego z w ani z ile, dlatego że en cuanto w języku hiszpańskim jest to zwrot czasowy. Dość podobny do cuando, ale z nieco innym smaczkiem. Znaczy on kiedy tylko, jak tylko. Czyli jest trochę większa tutaj uwaga zwracana na to, że rzecz ma się zdarzyć zaraz jedna po drugiej. Zaraz jak coś się wydarzy, to dzieje się coś innego. Najlepiej będzie, jak zobaczymy to od razu na przykładach. Mogę powiedzieć na przykład coś takiego. En cuanto salgo de la oficina, la llamo. En cuanto salgo de la oficina, la llamo. Czyli co to będzie znaczyło? Będzie to znaczyło, że jak tylko, czy kiedy tylko wychodzę z biura, dzwonię do niej. I takie mamy tutaj tłumaczenie tego zdania. Jest to indicativo, jest to tryb oznajmujący. Czy moglibyśmy zrozumieć to przyszłościowo, że zadzwonię do niej, kiedy wyjdę z biura na przykład? W tym przypadku nie, mimo że czas teraźniejszy w indicativo bardzo często w języku hiszpańskim mówi o przyszłości, w tym zdaniu tego tak zrozumieć nie można. Dlatego, że jeśli po en cuanto mamy indicativo, to znaczy, że mówimy o czymś regularnym, o czymś, co się dzieje zwyczajowo, często, zawsze, więc jeśli do tego zdania możemy dodać siempre albo a menudo, to wtedy może być indicativo i rozumiemy to właśnie tak, zwyczajowo, że zazwyczaj, czy normalmente też by pasowało, tutaj en cuanto salgo de la oficina, la llamo, czyli jak tylko wychodzę z pracy, ale mam to w zwyczaju, to dzwonię do niej, czyli jak wychodzę z biura, to dzwonię do niej. Tak to właśnie działa. Pamiętajcie, że indicativo możemy użyć, jeśli mówimy o rzeczach regularnych. Kolejny przykład. Los pájaros empiezan a cantar en cuanto sale el sol. Los pájaros empiezan a cantar en cuanto sale el sol, czyli ptaki zaczynają śpiewać, jak tylko czy kiedy tylko wschodzi słońce. Tutaj, jak widzimy, też mamy coś zwyczajowego, też mamy coś regularnego, dlatego możemy użyć indicativo presente i nie ma z tym żadnego problemu, ale pamiętajcie, że w takich zdaniach tylko taka może być interpretacja. Nie mówimy o punktowych rzeczach, które odnoszą się w jakiś sposób do przyszłości. Jest to coś po prostu, co się dzieje zwyczajowo. A co się będzie działo, jeżeli będziemy mówić za pomocą en cuanto o przeszłości? Raczej nic się nie zmieni, oprócz czasów, to znaczy, że nadal będziemy mogli użyć indicativo, ale w czasach przeszłych. Nie będziemy jednak musieli najczęściej martwić się o triki trybowe. Tutaj raczej nic się nie zmieni, najczęściej, ale nie zawsze. Spójrzmy na jakieś zdanie. Możemy powiedzieć na przykład en cuanto supo la verdad, nos la dijo. En cuanto supo la verdad, nos la dijo, czyli jak tylko dowiedział się prawdy, czy dowiedziała się prawdy, powiedział, czy powiedziała nam ją, tę prawdę. Czyli jak widzimy, tutaj mamy zwykły indefinido, nie ma tutaj żadnego problemu, jest to sekwencja wydarzeń z przeszłości, po prostu zaznaczamy to, że jedna zdarzyła się zaraz po drugiej, ale w takich sytuacjach niczym więcej nie musimy się przejmować, tylko po prostu odpowiednio dobrać czas przeszły. Kolejne zdanie. En cuanto entendieron el chiste, se pusieron a reír. En cuanto entendieron el chiste, se pusieron a reír. Czyli co to tutaj znaczy? To znaczy, że jak tylko, kiedy tylko zrozumieli żart, to zaczęli się śmiać. Tutaj mamy konstrukcję ponerse a, hacer algo. O tym już mam osobny filmik i serdecznie go Wam polecam. Chodzi tutaj o to, że coś się nagle czy gwałtownie zaczęło. Tutaj akurat wybuchli śmiechem, nawet tak możemy to przetłumaczyć, czy też po prostu zaczęli się śmiać. I jeśli chodzi o sytuację z en cuanto, to tutaj nic się nie zmienia. Widzimy, że mamy znowu sekwencję dwóch rzeczy, które się dzieją jedna po drugiej i tyle. Nie musimy się niczym przejmować. Kolejny przykład dotyczący przeszłości, ale nieco innej. Możemy powiedzieć coś takiego. En cuanto se despertaba, abría todas las ventanas. En cuanto se despertaba, abría todas las ventanas. Czyli co to znaczy? To znaczy, że jak tylko wstawał czy wstawała, jak tylko się budziła w sumie, to otwierała wszystkie okna. Jak widzimy, znowu przeszliśmy do czegoś, co jest zwyczajowe, co jest regularne, tylko że było takie w przeszłości. Ktoś, ta osoba miała to w zwyczaju, że kiedy się budziła, to otwierała wszystkie okna, ale jak widzimy, oprócz tego, że zmienił się czas na imperfecto, to nic więcej się nie zmieniło, jest to nadal indicativo. Jeśli hiszpańskie czasy przeszłe sprawiają Wam problemy, nie wiecie, którego czasu użyć, jeśli mówimy o czymś punktowym albo o czymś regularnym czy zwyczajowym, to polecam Wam mój kurs o hiszpańskich czasach przeszłych właśnie. Link znajdziecie pod spodem w opisie. Czyli jak widzimy, jak na razie nie ma tutaj żadnego problemu i cały czas używamy indicativo.
No okej, a co będzie, jeśli będziemy chcieli mówić po tym en cuanto o przyszłości? Czy będziemy używać po prostu czasu przyszłego? No, tak mogłoby się wydawać, ale jeśli oglądacie mój kanał często, to wiecie, że tak nie jest. Dlatego, że po tym en cuanto, jeśli mówimy o przyszłości, to tak samo jak po cuando musimy zastosować subjuntivo. I możemy powiedzieć na przykład, że avísame en cuanto termines. Avísame en cuanto termines. Tutaj po pierwszej stronie mamy avísame, czyli daj mi znać. Jest to imperativo, jest to tryb rozkazujący. Jeśli komuś coś rozkazuje, to wiadomo, że chodzi mi o przyszłość, być może najbliższą przyszłość, ale mimo wszystko o przyszłość, więc po en cuanto, po drugiej stronie musi być już subjuntivo. Nie może tam się znaleźć nigdy futuro, tak samo jak i po cuando. To znaczy, że jeśli wiecie już, jak działa cuando, jeśli potraficie używać cuando w zdaniach oznajmujących, w takich kontekstach czasowych, to tutaj nie będzie żadnej dla Was niespodzianki, bo en cuanto działa dokładnie tak samo. Jedyne, na co bardziej zwraca uwagę, to na to, że coś się zaraz po czymś dzieje. Tak to właśnie wygląda, czyli avísame cuando termines, czy en cuanto termines. Tutaj użyłem cuando, oczywiście też tak może być, ale ten odcinek jest o en cuanto. En cuanto termines, tak właśnie to powinno wyglądać. Jeśli takie rzeczy są dla Was problematyczne, to polecam Wam moje e-booki o subjuntivo. W pierwszym e-booku o czasie teraźniejszym subjuntivo mówimy właśnie o zdaniach czasowych. Między innymi jest cały rozdział o zdaniach czasowych, ale w drugim e-booku z pozostałymi czasami oczywiście też mówimy o zdaniach czasowych, dlatego że można sobie wyobrazić cuando czy en cuanto też w przeszłości z subjuntivo, że jest to możliwe i sprawia czasami uczniom problemy. Więc jak najbardziej te materiały Wam polecam, a my jedziemy dalej. Kolejny przykład. En cuanto reciba el mensaje, te lo paso. En cuanto reciba el mensaje, te lo paso. Czyli co to znaczy? To znaczy, że jak tylko dostanę wiadomość, jak tylko odbiorę wiadomość, to ci ją przekażę. I tutaj mamy po prostu te lo paso. To skąd wiemy, że mówimy o przyszłości? Czy może to znaczyć też, że jak zwykle tak się dzieje, jak tylko otrzymuję jakąś wiadomość, to ci ją przekazuję? No oczywiście tutaj nie, dlatego że po pierwszej stronie po en cuanto mamy subjuntivo. To nam zaznacza, że ten czas teraźniejszy indicativo po drugiej stronie, te lo paso, też odnosi się do przyszłości. W tej sytuacji już nie mówimy o czymś regularnym, o czymś zwyczajowym, tylko mówimy o przyszłości. Oczywiście moglibyśmy tam wstawić futuro po drugiej stronie, nie po en cuanto, bo po en cuanto musi być subjuntivo. Także po tym możemy rozpoznać, że mówimy o przyszłości, tak samo jak zresztą i to z cuando działa w takich sytuacjach. Czyli en cuanto reciba el mensaje, te lo paso.
Następne zdanie. En cuanto firmen el contrato, nos lo mandarán. En cuanto firmen el contrato, nos lo mandarán. Czyli tutaj już mamy futuro, a oczywiście tak też może być, ale nie po en cuanto, tylko po tej drugiej stronie, a po en cuanto subjuntivo. Co to znaczy? To znaczy, że jak tylko, kiedy tylko podpiszą kontrakt, podpiszą umowę, to nam ją wyślą. Tak to właśnie tutaj powinno wyglądać. Koniecznie musi być tutaj po en cuanto subjuntivo i wiemy automatycznie, że mówimy o przyszłości. Nawet jakby był tu czas teraźniejszy zamiast futuro simple, to i tak byśmy wiedzieli dzięki użyciu subjuntivo, że mówimy o czymś przyszłym. Tak to właśnie działa. Kolejna rzecz. Nos vamos a ir de vacaciones en cuanto te gradúes. Nos vamos a ir de vacaciones en cuanto te gradúes, czyli pojedziemy na wakacje, jak tylko skończysz szkołę, jak tylko dostaniesz dyplom, jak tylko się obronisz. Tak moglibyśmy to zrozumieć. Tutaj użyliśmy konstrukcji ir a hacer algo, tak może być, nie ma żadnego problemu, i subjuntivo po en cuanto. Jeśli używamy konstrukcji ir a hacer algo, to brzmi to bardziej jako intencja, jako zamiar. Moglibyśmy użyć też futuro simple oczywiście, jako taka obietnica dla kogoś, że pojedziemy na wakacje, jak się obroni, czy jak tylko skończy szkołę, jak tylko dostanie dyplom. Tak właśnie to może w języku hiszpańskim wyglądać. No dobrze, a czy są takie sytuacje, w których mówimy o przeszłości, ale mimo wszystko musimy użyć subjuntivo po en cuanto? Oczywiście tak, jest to rzadsze, ale jest to jak najbardziej możliwe i używane i spotyka się to w sytuacjach, kiedy mówimy o przeszłości, ale mimo wszystko mówimy o czymś relatywnie przyszłym. Mówimy o tym, że coś się miało wydarzyć, albo bardzo często w estilo indirecto, czyli w mowie zależnej, że ktoś nam powiedział, że coś się w przyszłości wydarzy. Możemy powiedzieć na przykład iba a llamarte en cuanto terminara, pero me quedé sin batería. Iba a llamarte en cuanto terminara, pero me quedé sin batería, czyli miałem do ciebie zadzwonić, miałem taki zamiar, żeby do ciebie zadzwonić. I tutaj mamy to iba a llamarte, jest tu konstrukcja ir a hacer algo przeniesiona do przeszłości. I teraz en cuanto terminara, jak tylko skończę. Miałem do ciebie zadzwonić, jak tylko skończę, ale zostałem bez baterii. Skończyła mi się bateria, więc nie zadzwoniłem. Tutaj, jak widzimy, mówimy o przeszłości, ale w kierunku przyszłościowym i po en cuanto koniecznie musi być tutaj subjuntivo, ale już nie presente oczywiście, tylko subjuntivo imperfecto, czy też imperfecto de subjuntivo. Takie zdania też tłumaczymy w e-bookach, w drugim e-booku konkretniej właśnie z pozostałymi czasami subjuntivo. Więc są takie sytuacje, że mówimy o przeszłości, ale mamy na myśli jakąś relatywną przyszłość i w takich sytuacjach musimy też użyć subjuntivo po en cuanto.
I ostatni przykład. Nos dijeron que prepararían la cena en cuanto llegaran todos los invitados. Nos dijeron que prepararían la cena en cuanto llegaran todos los invitados. Tutaj znowu mówimy o przeszłości, ale w kontekście przyszłościowym, czyli powiedzieli nam, że przygotują kolację, jak tylko przyjadą wszyscy goście, wszyscy zaproszeni. To znaczy, że znowu mamy coś przyszłego. Tutaj akurat jest czysty przykład na estilo indirecto, czyli na mowę zależną. Relacjonujemy czyjeś słowa. Oczywiście tak nam powiedzieli w przeszłości i ta przyszłość jest zamknięta w tej przeszłości, więc tak to musi wyglądać, tak te zależności gramatyczne z en cuanto wyglądają. Jak mówię, jeśli macie z tym problemy, to naprawdę polecam Wam e-booki, bo tam wszystko porządnie wyjaśniamy i jeszcze są do tego ćwiczenia, więc możecie sobie to wszystko poukładać w głowie i też utrwalić i zautomatyzować. Także tak to właśnie wygląda. Musimy użyć subjuntivo, jeśli mówimy o przyszłości, nawet jeśli jest ona zamknięta w przeszłości. Na koniec należy jeszcze wspomnieć, że istnieje coś takiego jak en cuanto a, ale en cuanto a ma już inne znaczenie, dlatego że znaczy w odniesieniu do czegoś, odnosząc się do czegoś, czy jeśli chodzi o coś. Możemy powiedzieć na przykład en cuanto al documento, hay que firmarlo. En cuanto al documento, hay que firmarlo, czyli jeśli chodzi o ten dokument, czy w odniesieniu do tego dokumentu, odnosząc się do tego dokumentu, to trzeba go podpisać. Tak właśnie możemy to zrozumieć, ale o tym możemy nagrać osobny odcinek, dlatego że jest to zupełnie inna sprawa, zupełnie inne znaczenie tego en cuanto, ale jak widzicie po tym en cuanto a nie ma czasownika, tylko jest jakaś rzecz, jakiś rzeczownik i zmienia to zupełnie znaczenie tego en cuanto. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie taki odcinek o en cuanto a. No i tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim, tak właśnie działa en cuanto. Zapamiętajcie, kiedy możemy używać indicativo, a kiedy musimy używać subjuntivo. Pamiętajcie, że en cuanto a to zupełnie coś innego i że subjuntivo może się nawet pojawić w przeszłości. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że jest dla Was przydatny. Jeśli tak jest, to dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz. To zawsze pomaga, głównie w kwestiach algorytmowych, więc będzie mi bardzo miło, jak to zrobicie. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Las Palmas de Gran Canaria, gdzie jak zwykle nagrywam odcinki. Jak zwykle jestem też w Parque Doramas, obok hotelu Santa Catalina. Tam jest o właśnie ten hotel, a ja sobie siedzę tutaj w ogrodzie, ale hoy hace muchísimo viento, hoy hace muchísimo viento, czyli dziś jest bardzo dużo wiatru. Akurat jak to mówię, to być może tego nie widać. W każdym razie nie wiem nawet, czy uda mi się nagrać kolejny odcinek. Zwykle nagrywam dwa odcinki w tym samym miejscu, jeden po drugim, ale dziś może być to imposible. W każdym razie zaraz zobaczymy. Jeśli nie, no to en cuanto termine, Vuelvo a casa. En cuanto termine, vuelvo a casa, czyli jak tylko skończę, to wracam do domu. Tak właśnie możemy powiedzieć za pomocą naszego en cuanto. Więc pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zaraz zobaczycie moich patronów, ale musicie wiedzieć, że możecie wspierać działalność Hablo Español, stawiając mi również wirtualną kawę przez serwis kawowy. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. No i cóż, tak to właśnie tutaj wygląda. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Ja będę już powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich kochanych patronów. A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli chcielibyście wesprzeć Hablo Español, a jeszcze nie jesteście patronami, możecie odwiedzić serwis patronite kropka p l albo postawić mi wirtualną kawę, czy to taką dodającą energii, czy to taką katalońską dodającą kreatywności i animuszu. Wszystkie linki, jak mówiłem, znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.